What was never noticed, sleeping on the floor, but I know we were there.
Jadąc sobie dzisiaj drogą, napotkaliśmy bardzo ciekawego gościa. Ze mną Marcin Mrożek, nadzieja polskiego kolarstwa szosowego. Cześć Marcin.
Witam, dzień dobry Państwu.
Marcin, bo pochodzisz z Targanic, powiedz, jakie były twoje początki, skąd wzięła się pasja do kolarstwa?
Pasja do kolarstwa wzięła się z tego, że już od dzieciństwa lubiłem dużo jeździć na rowerze. Z początku tak jeździłem, no z tatą jeździłem, to były takie niewielkie trasy, tam 30-50 kilometrów. No ale później coś tam zobaczyłem nieraz w telewizji, dużo kolarstwa oglądałem. No jakoś z tego chyba się wzięło, że zacząłem trenować już tak profesjonalnie.
Dobrze, a na czym ta dyscyplina konkretnie polega?
Ta dyscyplina polega na tym, że to jest kolarstwo szosowe, bo jeszcze jest górskie, to na rowerach górskich, ale to się różni tym, że kolarstwo szosowe jest na rowerach szosowych z cienkimi tam oponkami i no można rozwijać duże szybkości po prostu, a zwłaszcza na zjazdach.
Czyli zaczynałeś w klubie sportowym w Kętach, tak?
Tak, dokładnie, moje początki były w Kętach, do juniora tam spędziłem aż 4 lata. No a później jak już miałem 19 lat, no to pomału tak się wspinałem, aż trafiłem do Włoch, gdzie spędziłem 5 lat.
Dobrze, a jak to wygląda teraz? Bo wróciłeś z Włoch i jeździsz teraz w Polsce.
Tak, 5 lat spędziłem we Włoszech, no ale później już podpisałem zawodowy kontrakt, udało mi się do CCC, do drugiej dywizji. No to dla mnie bardzo wielki sukces, no największy jaki osiągnąłem do tej pory, nie?
I teraz przygotowujesz się do jakichś zawodów?
Tak, cały czas mamy zawody, bo jest sezon w trakcie aż do października, na przykład do połowy listopada nieraz. No i teraz na przykład jutro wyjeżdżam już do Warszawy na wyścig etapowy dookoła Mazowsza. Jutro mamy prolog 2,5 km i później kolejne 4 etapy po 160, po 180 km. Za 3 tygodnie tutaj blisko koło nas w Suchej Beskidzkiej się wyścig nazywa Memoriał Henryka Łasaka i dzień później też mamy w Polańczyku tam Uzdrowiska Karpackie. To są takie wyścigi tutaj niedaleko mnie, także znam dobrze te trasy i myślę, że tam mógłbym coś powalczyć na tych wyścigach.
2 miesiące temu miałeś wypadek, kontuzję. Czy to jakoś nie wpłynie na zawody? Jak to wygląda twoje trenowanie teraz?
No, 2 miesiące temu niestety miałem w Polsce na wyścigu Hubala upadek na pierwszym etapie. Uciekałem, później mnie doścignięto, no i byłem w takiej grupce, no i niestety upadłem. No ale szybko tam się pozbierałem, 2 tygodnie na rowerze nie jeździłem po operacji, ale później pomału, pomału Rana się zagoiła i już 2 tygodnie temu miałem ciężki wyścig dookoła Austrii, no ale udało mi się go skończyć, także jestem zadowolony z siebie. No i teraz już pomału forma rośnie, także już na tych wyścigach już powinienem mieć dobrą kondycję, żeby móc powalczyć.
Dobrze, to powiedz, czego możemy ci życzyć?
No kolarzom życzę się połamania kół i tego chyba, nie? No i zdrowia i przede wszystkim dobrej dyspozycji na tych wyścigach, bo mamy dużo wyścigów teraz na końcówce sezonu.
Dobrze, to tego ci życzę i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam.